Jedzonko! Dobra, zabieram was. Będziemy jeść. Fiu, fiu, fiu. O Jezu, gdzie by was tu teraz ustawić? Tu? Nie, to nie będzie dobry pomysł. A może? Dobra, próbujemy. Jak mi moje eksperymenty wyszły. Ej, nie jest zły. Dobry wyszedł. Smacznego, dzięki. <laughs> Zosia krzyczy, że idzie. Rosa wali. Przez ten upał jest tak gorąco, że nawet jeść mi się nie chce.
Chciałam kota zrobić. Siema!
Nie wyszedł za najlepszy, ale zjadalny.
To najważniejsze. Bylebym nie musiała na kiblu siedzieć potem.
Nie, to aż tak nie.
O, widzę, że z parmezankiem tutaj. Pecorino romano.
Ale inaczej by wyszedł, jakbyśmy miały tą cebulkę.
A nie było w przyprawie tam?
Ale taką, wiesz.
A. No to dobra, bo ja cebuli nie lubię i tak. Dobra.
Pójdzie?
Mhm.
Ale jakiś wiatr się zrywa, rano go nie było.
Może na deszcz. Mówiłam ci, że ma padać wieczorem.
No. Nie no, ja mam nadzieję, że nie będzie padać.
No oby. No tam patrzyłam, że tam jakieś, nie wiem, 20% chyba ma być deszczu.
A, może.
Dobra.
Makaron się udał, patelnia nieporysowana.
Używałaś patelni?
Nie, w garnku wszystko robiłam.
To garnek porysowany, patelnia nie.
Nie chciało mi się już brudzić takiej dużej.
A dziękuję bardzo, Weno. Siema. No, czuć trochę tą cebulę.
Tej?
Mm.
Ale sypnęło mi się troszeczkę papryki ostrej.
Jest okej.
Niedźwiedź mi narobił ochoty na jakiegoś steka.
No co? Mm. Co to? A już mi lepiej, jak poleżałam trochę, wiesz?
Odzyskałaś trochę energię?
Nie.
Nie. Nie zazdroszczę tym, co robią na fasadach i dachach, czy... No, współczuję.
Mo.
Przecież to idzie się tam upiec.
Można stać się nigerem.
O.
Szybciutko. Mm. Byliśmy u mojego brata. Dostał prezent. Ucieszył się, zobaczył. Powiedział wow. Więc wiedziałam, że mu się spodobało. On taki wstydzioch, to nie umie tak ekspresyjnie.
Ale fajnego masz brata.
No, no spoko. Teraz jak jest starszy, to wiesz, jest inaczej, nie? Jak był młodszy, to my jak pies z kotem żyliśmy.
Nie szło się dogadywać.
Mm-mm. Ej, mówią, że dałaś mi trutki.
Nie. Nie.
Nie.
Nie.
Nie.
Ja tylko tego robala wrzuciłam ci tutaj.
O kurwa, nie.
<laughs>
A mi tak chrupnęło coś, to może to.
Ej, bo gliniarz nam wleciał do mieszkania.
Gliniarz.
No to są te osy z taką rurką i taką dupą, nie?
O.
Ja pamiętam, jak Konop o nich nagrywał, to ja miałam takie jo pierdolę.
Pierwszy raz to na oczy widziałam. Myślałam, że to jakaś mucha.
Bo wyglądało trochę jak mucha.
Cukinina. Ej, dobrze z tą klimą.
Co?
Dobrze z tą klimą już tutaj. Trochę lepiej. Chłodniej.
Ej, ale ta teoria z tym, że jesteśmy tak wyczerpane po tym, ogólnie wyczerpane z energii, to chyba się sprawdza z tą pogodą.
Może tak być. Ale też może byłaś za długo spać. Ja za mało, bo ja zasnęłam o 5:30.
No tak. Ile wy jecie?
Mm.
My bardzo dużo jemy.
To jest nasz pierwszy posiłek, człowieku.
My możemy dużo jeść i będziemy chude.
Mm. To prawda.
Jak myślisz, co z naszym planem?
Nie chce mi się.
Nie.
Chuj mi się nie chce.
Za dużo pierdolenia się z tym będzie.
No.
Wiesz co, ja bym poszła na jakiegoś drina.
Drina?
No.
Nie piję alkoholu do jutra. Ja dosyć mam. Nie, nie mogę.
Nie, chyba nie testował, wiesz, nie jadł nic z niego.
Tutaj stała tylko wódeczka.
Maciek coś pisał na czacie, że wpadnie po bluzę Sean. Czy coś takiego.
Ciekawe jaką. Tu nie ma. Jest tylko ćpun.
A to może o ćpuna chodziło?
Nie wiem. Jak Robert się zgodził, niech wpada.
Bluzę ćpuna chce zajebać.
Bo ja nie wiem, czy jednej bluzy nie ma Kaśka. I Robert już wkurwiony był.
Że Zanasia?
Mhm.
Myślisz, że ma?
Nie wiem, coś mi się kojarzy.
Ja bym poszła nad jakąś wodę.
Ja mam tak, żebym po prostu poszła na jakiś leżak.
Usnęła. Mhm. Double tree.
Kurwa nie, nie mam tyle pieniędzy. PDF. Mam to w głowie teraz.
No jak ci utknęło? Boże, ja się tak wystraszyłam. Ja pierdolę w ogóle.
Okropny był ten robal.
Co?
Okropny był ten robal, też się wystraszyłam.
A basen moczydło? Ej, ja z basenami publicznymi mam coś takiego, że ja je lubię, ale ja się boję, że ja się zarażę grzybicą.
Aha!
Mam coś takiego, kiedyś nie miałam z tym problemu, ja uwielbiałam takie baseny i w ogóle, ale teraz na samą myśl, ile tam ludzi chodzi, co oni, no.
Mhm. Jeszcze szczają tam. Dzieciaki. Oj. Baseny publiczne byłyby git, gdyby nie były publiczne.
Ja mówię ci, musimy tutaj na ten ogarnąć. One są tak napakowane chemią.
Że można do nich szczać.
Fuj!
No, już się pełna robię.
No właśnie, jeszcze te, o Jezus, a nieraz jak widziałam, ile tu oschł będzie lecieć.
Mhm.
Jak nieraz widziałam jakieś TikToki, że ludzie sikają do tych basenów, ja, fuj, kurwa, nie. Nie. Co sprawdzasz?
Stara mi się chyba psuła, muszę z powrotem do środka wziąć.
Od słońca się zjarała.
Trzeba ją tu wstawić na nowo.
No, bo choruje. Ta osa.
Ale dobra, to zjedz sobie i ten.
No już się nażarłam teraz, no.
Tak?
Muszę ją wziąć z powrotem, bo ona tam umrze.
Ale przynajmniej śmieci wyniesione.
Ona od słońca, kurwa.
Ja tylko 3 razy już.
Pomóż! Muszę podlać ją. Kurde.
No, bo ona uschnie ci zaraz.
No.
Ja tylko 3 razy szczałem w basenie i przy jednym razie babka... Fu! Fu, albo nieraz widziałam jeszcze TikToki, że ludzie biorą wodę do ust i wypluwają ze śliną. Poleciał taki filmik na TikToku wiralem. Ble. Ale bicek bardzo duży. Coś czuję, że my prześpimy dzisiaj cały dzień.
No, może tak być. Bo mi się kurde nie chce na gorąco jeść.
Ale dobra, będziemy zbierać energię na jutro. Wstaniemy, takie